Super było w tym parku.
Justyna myśli, że Adrian ją zdradza. Jest na niego zła, dlatego poszła na wagary z kolegą z klasy, któremu od dawna się podoba. Jest gotowa zdradzić Adriana, żeby się na nim odegrać.
Nawet kilku.
Dzięki.
Słuchaj, mogę cię pocałować?
Sorry.
No, co się dzieje?
No, czekaj. To Adrian.
No, olej go, no przecież całował się z inną, zapomnij o nim.
Pisze, że powinnam mu ufać.
Jezu, no niech się wypcha.
Nie, ja sama nie wiem, Ja chyba muszę z nim porozmawiać.
No Justyna, nie odchodź, zaczekaj. On jest zły, on robi dużo złych rzeczy.
Ale już nie robi.
No, myślisz, że to łatwo się zmienić?
Ale on się naprawdę zmienił. Dobra, słuchaj, Jacek. Po prostu byłam na niego wściekła, chciałam się na nim zemścić. Nic do ciebie nie czuję, przepraszam. Co ja narobiłam? Widziałaś Adriana?
No hej, gdzie byłaś?
Dobra, nieważne, gdzie on jest.
No nie wiem, ale musisz o niego walczyć.
Całował się z inną.
No właśnie i pozwolisz, żeby jakaś laska odebrała ci Adriana?
Ale...
No, sorry, ale nie możesz teraz wyjechać na stypendium do Ameryki.
A ty z chęcią pojedziesz za mnie, tak?
Musisz zostać i walczyć o Adriana, rozumiesz? Nie masz wyboru. Jak wyjedziesz, to go stracisz.
Dobra, nie mieszaj mi w głowie.
Justyna jest zdenerwowana. Wie, że Andżelika chce zająć jej miejsce i wyjechać na stypendium, ale z drugiej strony Justyna marzy o amerykańskiej szkole od dawna.
No ale... Jak ja mam ci ufać, kiedy wokół ciebie kręci się tyle fajnych dziewczyn?
Normalnie? Na tym polega zaufanie.
Lena jest ładna, wysportowana i skacze ze spadochronem. Przecież to oczywiste, że ci się podoba.
Nie podoba mi się, chcę być z tobą, skarbie.
Tylko tak mówisz. Wcale nie jesteś tego pewny. Inaczej byś się z nią nie całował.
Ty jesteś uparta, nie całowałem się z nią, to ona się do mnie przykleiła. Odepchnąłem ją, ale oczywiście ty tego nie widziałaś.
Dlaczego mam ci wierzyć?
Czy ja cię kiedyś okłamałem? Jestem twoim facetem, powinnaś mi ufać.
No nie.
Justynka, skoro wiesz, że cię kocham i że poczekam, to powinnaś bez wahania jechać do tych Stanów.
Sama nie wiem, co o tym myśleć.
A może to ty się wahasz? A może to ty jesteś niepewna, czy wytrzymasz ten rok beze mnie?
Adrian, nieprawda, ja cię kocham.
Tak, tak.
Byłam wszystkiego pewna, dopóki
Dopóki co?
Andżelika nie zaczęła mieszać. Boże, przepraszam, powinnam była ci ufać.
No brawo. W końcu zrozumiałaś. Justynko, musisz mi zaufać, jechać do tych Stanów na spokojnie i wierzyć, że wszystko będzie okej. Inaczej możemy zerwać już teraz.
Ale ja nie chcę z tobą zrywać.
Ja też nie chcę, ale jeśli to ma tak wyglądać, to sorry. Ja się na to nie piszę.
Adrian.